Cześć, tu Jaromir, witam w kolejnym odcinku z gry Stellaris. Jesteśmy już od krok w tym momencie od e, zrealizowania planów oczyszczenia systemu Rixim z obcych. Zgromadziliśmy sobie tutaj własną flotę e, w dość dużej sile, powiedzmy. Tu jeszcze mamy chyba jeden nieuaktualniony niszczyciel, więc może jeszcze zróbmy ulepszenie floty. Natomiast e, jeszcze mamy gdzieś tutaj nasz
Ships upgraded. Construction complete.
nieuaktualniony statek badawczy, nieulepszony. Zaraz będziemy go próbować tutaj ulepszyć. Aha, i możemy prawdopodobnie już kolonizować system nie Kuma, tylko system Alamak. Nie, jeszcze nie możemy. Strasznie to będzie kosztowne, bo dość daleko jest, ale ten kamień betariański tutaj jest bardzo wartościowy. Ok, mamy statek badawczy. Czemu nie możemy go ulepszyć? Czyżbym go w ogóle nie tutaj... A, w ogóle go tutaj nie, nie ulepszyłem z, jakimś, z jakiegoś powodu. Może co innego ulepszyłem zamiast statku badawczego. Statek transportowy. Wszystko pozostałe jest chyba ulepszone. No może oprócz platformy obronnej, ale na razie i tak w ogóle żeśmy platformę... O, właśnie, możemy platformy obronne budować. Chociaż w sumie nie wiem, czy e, będzie to sensowne. Tu jest ten bug, który niestety chyba najnowszy patch wprowadził. Ok, teraz możemy statek badawczy ulepszyć. A w międzyczasie spróbujmy oczyścić system Rixim. Ujemny bilans. O tak. Floty trzeba będzie zaparkować gdzieś prawdopodobnie w jakimś miejscu, gdzie jest nasz kosmoport, bo to zmniejszy w znaczącym stopniu koszty utrzymania.
Evading hostile fleet.
No i tysiąc sześćset do tysiąca powinniśmy sobie z nimi poradzić. Aha, rany. Mieliśmy ustawione jakieś tutaj unikającą. Nie o to mi chodziło. Agresywną. Ten bug jest strasznie irytujący.
Ships upgraded.
Ok, czyli statek badawczy możemy badać w tym momencie te Czemu nie możemy badać tutaj? No, dobra, za chwilkę się tu zajmiemy tym. Zobaczmy, co się tutaj dzieje, jeśli chodzi o naszą tutaj flotę. Jeszcze jest trochę czasu. Natomiast zastanawiam się, czemu nasz statek badawczy nie jest w stanie zająć się tym projektem specjalnym. Chwila, moment, jakieś wypowiedzenie wojny, ale to chyba nie nam. O, trzeba dokładnie kliknąć, zdaje się. Projekt specjalny. Chwila, no. Strasznie coś niewygodne jest tutaj to klikanie. Inari State do Janari Foundation. A gdzie jest Inari State? A, ci będą chcieli podbić tego tutaj. No, w zasadzie. W sumie moglibyśmy ich podbić, ale nie będziemy na razie się tam angażować. Tak mamy dość kłopotu z frakcjami. Zobaczmy, jak tu nasza flota sobie będzie radziła
Hostile fleet engaged.
ze statkami kosmitów. No. O, korwety nam od razu niszczą. Co oni tu mają? Rany. Że z takiej odległości nas tutaj atakują. What? Co to jest? Czym oni strzelają? Wow! Korwety prawie już poszły, ale dobra, teraz weszli w nasz zasięg. O rany. Dobra. Już się przez chwilę wystraszyłem, że to są jakieś, nie wiem, super, hiper statki obcych. Ale nie, na szczęście dajemy sobie z nimi radę. Nie ma ich dużo, ale każdy z nich jest wart przynajmniej kilku naszych.
Situation log updated.
Okej. Flota do naprawy. Statystyki walki. Straciliśmy trzy korwety, jeden niszczyciel. A tu są, to jest, aha, to jest jakaś tam starożytna flota. To, co obudziliśmy chyba kiedyś tam. Okej, siedemdziesiąt dwa osiem, osiemdziesiąt cztery, no lepszą mieli skuteczność. Zdecydowanie lepsze wyposażenie. A statek badawczy jak skończy, to będziemy tutaj ten projekt specjalny się zajmować. Znowu ktoś nam umarł. Xidar chce wypowiedzieć wojnę Uri Combine. To są te ziomki tutaj. Jeszcze na razie nie.
Chociaż warto byłoby z nimi może zrobić porządek, bo ciągle otwierają, zamykają granice z nami, co jest wielce irytujące. Dowódca awansuje na nowy poziom, statystyki walki flot to już było. Wypowiedzenie wojny, to nie wiem co to jest. Śmierć dowódcy, admirał. Tak? Nasz admirał? O! Tylko oczywiście mamy w tym momencie braki. Albo opóźnimy kolonizację i zatrudnimy admirała, albo odwrotnie. Ja myślę, że na razie nie będziemy opuszczać tej kolonizacji. Okej. Dobra. Aha, czyli możemy w tym momencie kolejne zamieszki separatystyczne. Znowu zniszczono coś tam. Naprawdę chyba się nie będę przejmował. Niech głodują, jak sobie niszczą. Mam to gdzieś. Eee, zamieszki, zamieszki. Bunt za chwilę będzie, więc może się będzie, że tak powiem, zrobi z tym porządek. Rany, ale to się tutaj straszliwie coś... Ten bug jest irytujący. Statek kolonizacyjny myślę, że możemy już zacząć budować. W następnej kolejności będzie niszczyciel. A na Jagradzie można też zbudować niszczyciel. I ze dwa niszczyciele przynajmniej. Korwet chyba nie ma sensu w tym momencie. Granice zamknięte, dowódca awansuje na nowy poziom. To sobie na razie zostawmy. Na Jananie nieaktywny budynek. Bezrobocie Jugrad jeden. O. Gdzie tu mamy bezrobocie? Czemu tu jest bezrobocie? Aha, pełnej populacji wymaga. To tu mamy pełną populację. Tu możemy wybudować,
Special project complete.
tu możemy zbudować jakąś elektrownię. Okej. Co jeszcze możemy tu zrobić? Na Jananie i na Beta Corvi jeden mamy jeszcze coś nieaktywny budynek. Tu możemy zbudować jak najbardziej elektrownię. To możemy uaktualnić. Tu możemy... Aha, odwrotnie. A tu możemy zrobić jakiś, powiedzmy, też elektrownię. Ok. Ok, z Nirana mamy schwytanego. Statek konstrukcyjny, statek badawczy. Do układu Rixim proszę. Projekt specjalny. Czemu nie mogę znowu tutaj projekty badawcze w układzie? Leć tam. O, tak będzie szybciej.
Teraz tak, co my tutaj mamy? To jest statek konstrukcyjny, więc jego oczywiście tu możemy wysłać do układu Rixim, zbuduj stację górniczą, po to, żeśmy go tutaj ściągnęli. Mamy jedną, co to jest? Naprawy, aha. A korweta, jedna korweta, dwadzieścia niszczycieli. Może jakąś korwetę by wybudował. Niszczyciel, niszczyciel, jakąś korwetę, żeby mieć trochę takich małych stateczków. One myślę, że też mogą się do czegoś przydać. O rany, rany, rany. Ale się tu narobiło. Chwila. Pakt o nieagresji złamany. Inari State Andoran. Dobrze. Andoran z Associated Tebaran. Zrywa. Ok. Janari Foundation Inari State. Zawiera pokój. Czyli to jest przetasowanie w tym momencie. Dalej mamy na Janana głód. Aha, to wiem. Projekt czasowy. Czy ten statek badawczy już tam doleciał? Nie, jeszcze nie doleciał. Dopiero teraz doleciał i już zajmuje się projektem czasowym. Dobra, co tu mamy jeszcze? Wpływowe frakcje populacji, projekt czasowy. sto dwadzieścia trzy nam zostało. Granice zamknięte, zaproszenie. Okej. Strasznie dużo spamuje się tutaj tych wszystkich informacji związanych z paktami. Nie wiem, czy to jest dobre i czy to gdzieś można powyłączać. Okej, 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 okej. Jak tam tutaj z możliwością kolonizacji? Możemy. Chociaż w zasadzie nasze granice powoli się tam rozszerzają. Więc nie jest tak źle. Okej, okej. Czy na Jananie coś możemy tutaj ewentualnie zmienić? Jak tam populacja? Zadowolenie. Zamieszki separatystyczne, ok. Bieżąca populacja. A jak jest z wzrostem, wzrostem tej populacji? Wielkość planety.
Aha, no to w zasadzie po prostu nie będzie wzrastać. Myślałem, że jeżeli jest niedobór żywności, myślałem, że to po prostu powoduje, tak jak w innych tego typu grach, po prostu, że będzie, że będą umierać i będą ich coraz mniej, a to niestety nie jest tak. Dobra, kolejne zamieszki na raftsie. Dobra. Okej. Gdzie tutaj można coś zrobić? Zastąpienie, zastąpienie, naprawa. Na raftsie. Tu się coś stało, ale nie wiadomo co. Akademia wojskowa zniszczona. O, jakie ciekawe. Co nam w ogóle daje? Utrzymanie, szybkość budowy armii, modyfikatory. To w sumie nie jest potrzebne nam na razie. Czy w ogóle tu coś możemy ciekawego wybudować? Silos minerałów, sieć kopalń, robot. A zróbmy robota. Czemu by nie? Zastąpimy może z czasem tamte populacje robotami. Wpływowe frakcja głód. No tutaj jakby się nic nie, nie da z tym zrobić. No można by zrobić czystkę, ale ja wiem.
Construction complete. Construction complete.
Ujemny bilans. Aha, naszą armadę. Ona jest w kosmoporcie. Budowa ukończona, granice zamknięte, budowa ukończona. To zniknęło, wpływowe frakcje populacji. Jak jest tutaj?
Debris analyzed.
Tu się nic nie dzieje. Podsycanie ognia, strajk, bunt. Coś możemy z nimi zrobić? W zasadzie nic nie możemy zrobić. No nie będziemy się tym przejmować. Okej. Flota wykonała okres rozkazy. To za chwilę. Granice otwarte, szczątki zanalizowane. Lanca tachionowa, plus dziesięć procent postępów. Dezintegratory fazowe. Fajnie. Hiperosłony. O, no to fajnie, fajnie. To bardzo fajnie. Projekty badawcze. Natomiast statek konstrukcyjny, gdzie możemy co tutaj robić? O, Czy możemy gdzieś wybudować jakąś kopalnię, żeby nam dodała kredytów energetycznych? Chyba nigdzie już nie możemy wybudować.
Construction complete.
Nie, tu możemy. Tutaj możemy w systemie kabin. Kibin. Stacja górnicza. Granice otwarte, budynek ukończony. Granice zamknięte, dobra, dobra. Strasznie irytujący ten bug jest, no ale cóż zrobić. Jak tam nasze badania w kierunku krążowników? O rany, jeszcze trochę, sześćdziesiąt pięć miesięcy. Wtedy można by się wybrać na podbój Orasjan. A zobaczmy, jak w tym momencie wygląda. Siła większa, limit równy, poziom technologii jest większy. Rywale. Pakt z Andoranami. To akurat nie jest dobrze, bo z tymi mają pakt. A jak jest Uri Combine? Siła większa. Nie, siła równa naszej, limit większy, bo mają więcej planet i poziom technologii. I nie mają żadnych w tym momencie tutaj, można powiedzieć, znajomych i żadnych paktów obronnych. A myślałem, że się uda tutaj Orasjan podbić, ale...
Enemy troops landing.
O, jest bunt. A jest bunt, więc zobaczmy, co w tym momencie się będzie tutaj działo. Miejscowa frakcja na Jananie się osiągnęła masę krytyczną i sięgnęła po broń. No dobrze. No i? A to nieszczęście. O, nie mamy żadnej armii. Jak to? Nie, tutaj są. W garnizonie, dobrze. Ta armia nie może się wycofać. Nie rozumiem tego. Armie uderzeniowe. A to są armie obronne. Tylko one są się tutaj przydzieliły. Dobra. W garnizonie są. No i co? Jak wygląda w tym momencie? Aha. Po prostu wybuchł bunt i zostali wszyscy usunięci i nie ma tego. No, no to jest najlepsza metoda radzenia sobie w tym momencie, wydaje mi się, z tymi separatystami. Nie, dalej jest. Armia na orbicie. Chyba zaraz, bo to do końca nie rozumiem w tym momencie, czy to jest bunt, czy po prostu wyeksportowali w tym momencie tę armię na orbitę.
Nie rozumiem trochę tej mechaniki. Co to jest? Stacja górnicza. Armia uderzeniowa. Czemu oni są w ogóle tutaj na orbicie? Możemy ich tu przenieść na dół? Hmm. No dobrze, a co to jest? Modyfikator. Zadowolenie minus dwadzieścia pięć procent. Eee, Zastąpienie, ulepszenie, wyburzenie. No wszystko możemy robić. Strajki separatystów, zniewolenie. No nie bardzo rozumiem tego. Strajki są. No to to już były. Nie rozumiem trochę tej mechaniki. Aha, to chyba, że to oni mają te armie, czyli po prostu te nasze armie się zbuntowały tak jakby. Zaokrętuj wszystkie. Mamy trzy. O, rozumiem, to jest w tym momencie... Nie, walka trwa po prostu. Okej, dobra, to, to rozumiem już teraz, co się tutaj dzieje. Bonifacy, Jagrat, flota desantowa.
Enemy invasion defeated.
Aha, już się nam udało. Dobra, nawet nie zdążyłem w tym momencie nic tutaj zrobić. Są troszkę uszkodzeni, ale ogólnie jest ok. No to dobra. Co to jest? Koniec inwazji. Udało nam się odeprzeć najeźdźców, czyli no po prostu oni się zbuntowali, ale nasze armie dały w tym momencie radę. Jak wygląda sytuacja na planecie teraz? No powiedzmy, poprawiło się. Mniejsze zadowolenie, ale widzę, że już jakaś produkcja tutaj ruszyła, więc jest ok. A jak z frakcjami? Niepodległa planeta Jan dalej jest, ale znowu będą konsolidować powoli poparcie. Czyli to idzie tak, że po prostu konsolidują zamieszki, bunt, strajk, zamieszki, bunt i tak dalej, i tak dalej, ale z czasem sytuacja się poprawia. Albo przynajmniej powinna się poprawiać. Dobra, to w tym momencie już zrozumiałem, o co to chodzi. A to tą na planecie Rafts na wszelki wypadek zdesantujmy z powrotem. I nie wiem, czy nie warto byłoby Jeszcze zrekrutować tutaj armia obronna robotów. O! A tak z ciekawości zróbmy ze dwie. I tak samo na świecie Jan zrekrutujmy jedną armię obronną. No dobra. Eee, czy tutaj coś się zwolniło, jakieś miejsce? Nie, dalej są niezadowoleni wszyscy, ale widzę, że niektórzy mają zadowolenie już troszkę większe. Eee, co moglibyśmy jeszcze tu z nimi zrobić? Edykty, no, kampania reedukacyjna trwa, więc podejrzewam, że z czasem będzie się ta sytuacja poprawiać. Koniec inwazji. Tu możemy wybudować. Co możemy wybudować? Montażownia niszczycieli. Jak najbardziej.
Special project complete.
Powinienem to od razu w tym momencie zrobić. Ok, mamy badania socjologiczne ekstra. Statek badawczy. Tu gdzieś mieliśmy jeszcze parę miejsc, w których mogliśmy prowadzić badania. Na Jagradzie co możemy zrobić? Montażownię niszczycieli też dajmy. Beta Corvi. Kosmoport na poziomie czwartym. Poulepszajmy trochę te kosmoporty. O, strasznie to jest denerwujące. A jak tam statek kolonizacyjny? Powinien być wybudowany statek kolonizacyjny. Właśnie. Statek kolonizacyjny. Kolonizuj. Eee, A może tu. Alamak jeden. Niech będzie Alamak jeden. Dobra. I będziemy musieli pewnie dodać którąś planetę do sektora. I ja myślę, że do sektora dodamy właśnie z czasem chyba Alamaka. No bo tak, te są planety, które jakby są główne nasze. Natomiast Alamak będzie bardzo niewielki. Więc myślę, że warto będzie do niego dodać tutaj po prostu do sektora.
Construction complete.
Tylko wcześniej może wysłałbym statek konstrukcyjny, żeby wybudować tutaj betariańską elektrownię. I nie będę tego zostawiał inteligencji komputera.
Scentralizujmy może floty. Będzie trzeba też niedługo zatrudnić admirała, bo na razie nie mamy admirała w ogóle. Okej. Jak tam nasze frakcje? Tu się nic nie... Co oni chcą? Kolej międzygwiezdna. Zamieszki? Powstanie niewolników. Tu się na razie nic nie dzieje. W zasadzie tylko głównie z Janari po prostu populacja. O, nawet się zmniejsza w tym momencie ilość popleczników. Ale fajnie. No i bardzo fajnie. Czyli sytuacja powoli, powoli się normuje.
Construction complete.
Okej. Beta Corvi, Kosmoport. Montażownia niszczycieli, nie. I jeszcze ulepszenie kosmoportu. Panty the Glorious. Panty wspaniały. Leci kolonizować Alamaka. No, fajnie. Może nasze armady połączmy w jedną. Co to jest? Aha, to jest statek badawczy, który sobie tam bada.
Special project complete.
Schwytania Rój Zulkorów. Okazy badania socjologiczne dwieście pięćdziesiąt. Dobrze, więc tu mamy jeszcze następny projekt badawczy. Niezidentyfikowane imperium objawia się, obawia się o swoją ekspansję. Coś się z polskimi literami tutaj podziało złego. A wasza nowa kolonia na planecie Alamak jeden znajduje się bardzo blisko naszych granic. Wolelibyśmy, abyście wycofali się stamtąd, by uniknąć sporów granicznych w przyszłości. Coś widzę, że ten patch to chyba nie za dobrze tutaj generalnie sprawił, ale to jest jakaś nowa w tym momencie. To jest Lyri Right Successor State. Gdzie oni w ogóle są? W ogóle ich nie widzę. Associated Tembaran, Zemer Pukteokrasy, Inari.
A, ja nie wiem, czy to nie jest jedna ze starożytnych ras w tym momencie. Jest coś takiego. To jest chyba to. Skostniała dominacja. Paranoiczni, paranoiczni izolacjoniści. Zysk wpływu z rywalizacji, modyfikator ksenofa, tolerancja dla niewolnictwa obcych plus sto procent, przynajmniej tyle dobrze. Musimy bronić się przed obcymi elementami, które spowodowałyby zamęt w naszym społeczeństwie, przed wpływami, które zdeprecjonowałyby nasze dziedzictwo genetyczne i kulturowe. Innych należy trzymać na odległość ramienia, ramienia, które dzierży miecz. Znacznie zmniejsza koszt przejmowania układów należących do gatunku z innej klasy gatunków. A wasza nowa kolonia znajduje się bardzo blisko. Niszczy kolonię. O, właśnie. Hmm. To jest ciekawe w tym momencie, jak zareagujemy, ponieważ nie spotkałem się w swoich grach do tej pory z tymi cywilizacjami. Nie wiem, czy coś takiego mogę w tym momencie zignorować, czy nie mogę zignorować. Ale nic, myślę, że to zadecydujemy już w następnym odcinku. A na razie cześć i do zobaczenia.